Z okazji jubileuszu 135-lecia. Oddziale baczność!
Druha Konrada Badziura, Brygida Abrahamczyk, panią Ewę Wita, OSP Wojnowice, OSP Bojanów i OSP.
Za przyczyną naszego świętego patrona, świętego Floriana, Ducha Świętego. Amen.
Wręczam nadany przez zarząd OSP w Krzanowicach toporzec Młodzieżowej Drużyny Pożarniczej.
Pożarnej Rzeczypospolitej Polskiej w Katowicach. Oddziału Gminnego Związku Ochotniczych Straży Pożarnej Rzeczypospolitej Polskiej.
Odznaczenie.
Rzeczypospolitej Polskiej w Krzanowicach druh Józef Mańko. W asyście Barana Krzysztof wchodzi w skład pocztu flagowego. Zarządu Oddziału Gminnego Związku Ochotniczych Straży.
Druhny i druhowie, drodzy goście, mieszkańcy Krzanowic. Pozwólcie, że w imieniu własnym, jak i całej społeczności gminy Krzanowice chciałbym Wam serdecznie pogratulować tego jubileuszu 135-lecia jednostki OSP w Krzanowicach. Tak jak to wcześniej było wspomniane, macie piękną historię, dużo dokonań, dużo zrobiliście dobrego dla naszych mieszkańców. Gratuluję Wam tych długich lat. Życzę, aby przyszłość była dla Was owocna, abyście się mogli jako jednostka rozwijać, aby była ku temu okazja, aby Wasza jednostka dalej działała prężnie. Chciałbym też serdecznie podziękować za całą służbę, za całe zaangażowanie w życie naszej lokalnej społeczności.
Mam dla Was, strażacy i panie naczelniku, niecodzienny po prostu przedmiot, który udało mi się przypadkowo zdobyć w internecie. I jest to po prostu sztil do waszej starej fany, która po prostu jest niekompletna. I uznaliśmy z moim mężem Manfredem, że powinna wrócić do was tak, jak była. Także w imieniu swoim i mojego męża Manfreda chcę przekazać ten to sztil do tej fany. Tak, no jest to sztil do fany. Po naszemu jest to sztil niestety, który po prostu zawiera 13 blaszek, który jest tak, z okazji 40-lecia istnienia Straży Pożarnej w Krzanowicach, od pierwszego i drugiego przewodniczącego Jureczka i Lamla, od założyciela Szwidergala, od założyciela Klemensa, z Straży Pożarnej z Wojnowic, z Rudnika, z Zawady, Łęk, Ciechowice, od Preußische, z Feuerwehr, Preußische Krawall, to jest z Krowiarek, Studzienna, z Samborowic, z Nędzy i tu jest z powiatu raciborskiego, znaczy Straży Pożarnej Powiatowej z powiatu raciborskiego i również jest z wszystkich rzemieślników, Ferajnu rzemieślników, którzy byli na terenie Krzanowic i młodych mężczyzn, Ferajnu młodych mężczyzn w Krzanowicach.
I myślę, że ten to prezent nie mam po prostu jako <laughs> żadnego dyplomu, niczego, ale będzie to takie uhonorowanie i chciałam to przekazać w imieniu swoim, mojego męża Manfreda, wam. Niech to po prostu służy i wróci tam, gdzie to powinno. Dziękuję.
Dziękujemy jako zarząd OSP Krzanowice za tak cenny, za taką relikwiarz, tak, za taką cenną część naszej historii. Sztandar płótno jest, ale ten sztyl to jest niebywałe, że po tylu latach udało się takie coś odnaleźć. Także jeszcze raz serdecznie dziękuję, jestem pod wrażeniem.
Proszę bardzo. I niech to służy wam.
Druhu prezesie, dowódca uroczystości, druh brygada melduje zakończenie uroczystości.
Dziękuję bardzo. Proszę kontynuować.